Zdziwieniem, bo nie mam takich w rodzinie żadnych e, tradycji e, artystycznych. E, To no, jakiś, jakaś taka prośba do, do rodziców o to, żeby, żebym mogła pojechać na spotkania teatralne w Olsztynie i tam widziałam jeszcze dwa spektakle, więc w sumie było ich chyba cztery. Cztery spektakle. Naprawdę to był problem, bo jak, jak się zdaje do szkoły teatralnej, to jest taka rozmowa teoretyczna, gdzie zadawane są przeróżne pytania i e, zdarzyło mi się też dostać pytanie od późniejszej mojej profesor e, Barbary Lasockiej o datę powstania Teatru Polskiego w Warszawie, więc e, naprawdę dla, dla kogoś z tak zwanej prowincji e, no, pytanie raptem o Teatr Polski w Warszawie, kiedy wiesz, nie jesteś w, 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 w jakimś liceum teatralnym i no, generalnie można to...
I nie jest to jakaś taka droga zawodowa, którą się planuje na kilka lat do przodu.
Tak. Yy, natomiast ja się jednak, ja, ja się jednak na tyle interesowałam tym teatrem, że byłam podobno pierwszą yy, yy, kandydatką do szkoły teatralnej, która yy, odpowiedziała bardzo szybko tysiąc dziewięćset trzynasty rok. I już dalej w zasadzie profesor Lasocka zostawiła mnie w spokoju. Wystarczyło podać jej jedną datę. Ale tak, ale tam pada też takie pytanie o to, co ostatnio widziałeś w teatrze, co ci się podobało i na przykład co uważasz na temat ostatniej premiery w Teatrze Narodowym. No, nie uważam nic, bo nigdy nie byłam dotąd w Teatrze Narodowym, ale mogę Państwu opowiedzieć o Teatrze Telewizji i o, o tych spektaklach, które do tej pory widziałam. Nie było to zaskoczeniem dla, dla moich późniejszych profesorów. Oni się spotykają z wieloma kandydatami do tej szkoły, którzy, którzy na temat teatru wiedzą tyle co nic, tam się wybierając. Ja uważam, że wiedziałam o tyle więcej, że, że obcowałam z największą sceną teatralną w tym kraju, czyli z teatrem telewizji, gdzie możemy, możemy obejrzeć wszystkich aktorów z najlepszych teatrów, nie tylko tych ze stolicy, ale i poza. Więc myślę, że to jest takie miejsce, które naprawdę może bardzo teatralnie rozwinąć.
I myślę, że to dla nas, dla Państwa, dla publiczności festiwalu Dwa Teatry, tym no, większa radość, że być może, bo to też sobie musimy uświadomić, że te spektakle, które pokazujemy teraz, czy w konkursie, czy poza, te słuchowiska, które pojawiają się na antenach Polskiego Radia, że one rzeczywiście docierają i że takie wspaniałe mogą być efekty, że być może właśnie gdzieś te role się odwracają, że to może pani inspiruje te młode osoby, które są gdzieś poza wielkimi ośrodkami, które marzą o tym, żeby coś zrobić, widzą w sobie jakiś przebłysk talentu.
Mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję. Powiem szczerze, mam nadzieję, bo ym, zawsze to powtarzam, że moim zdaniem nie, nie to, o, o, o tym, gdzie, skąd pochodzimy, y, To, to, to nic nie determinuje. I ja uważam, że jestem na to najlepszym przykładem. Na to, że, że nie musi być tradycji rodzinnych, nie musi być wielkiego ośrodka teatralnego. Ja po prostu od, od dzieciństwa gdzieś mnie na tę scenę ciągnęło. Najpierw, najpierw chciałam być w szkole baletowej, do, no, o której nie było w ogóle mowy, bo gdzie szkoła baletowa Warszawa ewentualnie, tak? Najbliżej chyba od tej Niedzicy. E, więc mama jako małemu dziecku mi tłumaczyła, że no, ale moja droga córeczko, no musielibyśmy się wyprowadzić, wiesz, zostawić ten dom, musiałabyś tam mieszkać chyba w jakimś internacie, to jeżeli chcesz. <laughs> Więc to mnie bardzo szybko, e, bardzo szybko mnie to odstręczało od tego pomysłu, ale gdzieś, to wiesz, nie, nie wiem skąd, był te, była, była taka myśl we mnie, że szkoła baletowa. Potem sobie wymyśliłam szkołę muzyczną. Też był problem, więc został ten ośrodek kultury, który mi to wszystko zastępował. To znaczy <laughs> miejsce, gdzie mogłam pójść i za darmo y, y, czerpać y, z, z ludzi, którzy tam pracowali i którzy na tym etapie, myślę, dla, dla małych dzieciaków są świetnym y, przewodnikiem, tak? Y, bo bardzo często w tych małych ośrodkach czy większych ośrodkach, ale w tych ośrodkach kultury pracują ludzie z pasją, pracują ludzie, którzy po prostu albo tak wybrali, albo, albo tak im się życie poukładało, ale też pokończyli szkoły muzyczne, też zrobili studia aktorskie i to, że pracują teraz w Niedzicy, w Olsztynie, w Bydgoszczy, to nie świadczy o tym, jakimi są artystami. Wiesz, to są niejednokrotnie wspaniali twórcy i robią fenomenalne rzeczy.
No, jak widać, spotkanie autorskie trwa e, pani Dąbrowskiej. A wszystko to dzieje się w Sopocie na festiwalu Dwa Teatry. I tutaj Polskie Radio, Telewizja Polska i Teatr Telewizji. Telewi- to wszystko animują. Jesteśmy w teatrze, jak to się nazywa?
Wybrzeża.
Teatrze Wybrzeża w Sopocie na ulicy Monte Cassino. Zapraszamy. Tutaj Polskie Radio Dwójka robi właśnie takie spotkania z autorami różnych teatrów. Sławomir Ziembinski, Pomorska Telewizja Narodowa, Czerwony Korsarz z Gdańska. Dziękuję bardzo.